Witam tutaj z tej strony Rafhart. Dzisiaj będzie inbox tego, co jest w środku. E, e, powiem tak, nie dałem Wam cynku wcześniej, ponieważ nauczyłem się jednego. <laughs> Czasami takie bardzo fajne zakupy, które są bardzo tanie, e, nie dochodzą. Dostajemy zwrot e, pieniędzy i jest tyle. Hmm, e, teraz trochę Was ponaprowadzam. Słuchajcie, to jest związane, to co jest w środku tutaj jest związane z tym i z tym i z tym. Kto wie, o co chodzi, <laughs> łapka w górę. Przyszło dzisiaj na renderach. Nie wiem, czy to były zdjęcia, ale na renderach wyglądało to na bardzo porządny sprzęt. Dałem za to całe cztery dychy. I zobaczymy, co jest w środku. Mam nadzieję, że nie cegła, nie? Tadam, tadam. Czy widać, że to już było zlochrane, że tak powiem. Tadam. I dalej nic wam to nie mówi i mi też nic nie mówi. No chociaż może dobra, okej. Nail Drill Kit. Electric. Electric, gdzie ja mam Janusza? Janusz. Janusz to lubi. Trzeba cztery dychy. Electric Drill Kit. Eee, tadam, tadam, tadam. Ja może zbliżenie zrobię, co? Takie pudełeczko jest. O, tak to wygląda. Wygląda trochę jak pocisk albo jak czopek. <laughs> Frankfurt. Germany. Niemieckie. To jest low vibration, low noise. Wow. Oczywiście wiadomo, że to chińszczyzna jest, nie? Ale kupiona na Amazonie. Teraz tak wielka premiera. Wiadomo, że tak naprawdę starczy nam pilnik, ale... Tada! To jest Janusz, a tutaj jest to urządzenie. No, kolor obłędny. Ciężar, no trochę waży, słuchajcie. Tak, jak to się uruchamia? Nie mam zielonego pojęcia, powiem wam. Nie ma żadnych przycisków. Dobra, okej, to może się nie uruchamia. Tadam! Za cztery dychy dostajemy dwa takie, dwa takie pilniczki. No ale to jest, słuchajcie, to jest właśnie, to jest taki szerszy kadr teraz, słuchajcie. Dostajemy elektryczny i do tego dostajemy tutaj takie, tak, gdyby się w razie zepsuło, nie? No dobra.
E, no, super. To może nam posłużyć. Nie wiem do czego. Szczerze mówiąc. Dobra, jakiś pigment, coś. Przetrzeć po modelu. Spoko. No to już, że tak powiem, po piątaku, po piątaku w Rossmannie, czyli jest pięć dziesięć, to też może piątak, czyli jest piętnaście złotych już mamy w sprzęcie. No dobra, słuchajcie, to na renderach wyglądało o wiele lepiej. Teraz się przyjrzymy, bo to jakaś tam może kontrola jakości była, ale zobaczcie. Tak to wygląda. No słuchajcie, takie coś kiedyś używałem, tylko chyba, że to było od... Nie no, takie coś. Ale to... No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyważone w ogóle, nie? To jest to. To jest polerka. Szyby i tak dalej. Na wolnych obrotach tym jeszcze można wypolerować coś nie coś, nie? To, słuchajcie, no zobaczcie, jak to, jak to, o, znaczy jak to z dołu wygląda. Tak nie za ciekawie, nie? No ale zobaczymy. No i coś metalowego. Końcówka metalowa, dobra, już tutaj rozwalam, wyciągam wszystko. To wyciągam wszystko. Metalowa końcówka. No, wszystko zależy od tego, jak to jest wyważone, bo jeżeli jest dobrze wyważone, to powinno być ok. Więc mamy, mamy tutaj pięć, w sumie pięć końcówek. Pięć końcówek w takim futerale. No dobra, to też może zdychę. To jest tak, to jest w, to już prawie nam się, prawie nam się równoważy. O, tutaj mamy gwóźdź programu, można powiedzieć, czyli taki papier ścierny, ale to nie wiem, czy to chociaż w sumie. Tylko z tym też ostrożniej, trzeba ostrożnie też z obrotami, żeby nie przedobrzyć, bo dziury możemy porobić, ale jakieś żywice, coś takiego. O, to zobaczcie. No w tym momencie to już się opylało. Tak. Dobra, tylko teraz jak to się otwiera. Wow. Trudna sprawa. Prawdopodobnie trzeba to... Kurczę. Ty no nie... Jest tak zamknięte, że tego nie... O, teraz otworzyłem, dobra. Okej. Tak to wygląda, słuchajcie. No, to przypomina to trochę z renderów, chociaż na renderach to wyglądało ładniej jeszcze. Ale y, tu chyba nie mam uwag, nie? Tutaj widać, że gradacja papieru ściernego też jest, też jest różna. Także całkiem spoko. I tutaj mamy tam końcówkę, na którą będziemy zakładać, e, będziemy zakładać te końcówki.
Ktoś się do mnie dobija. O, dobra, wchodzi, schodzi, jest ok. No i tutaj chyba e, urządzenie sterujące. Tadam. Dobra, czyli mamy pilota. Mamy pilota na kablu. Wszystko jest na kablu, także to nie jest, nie jest, e, że mamy ak- akumulator wbudowany. Czyli musimy to zasilić w jakiśkolwiek sposób. Końcówka taka też troszeczkę jest, e, można powiedzieć, że duża. Jak na takie urządzenie ta końcówka jest duża. Mogła być mniejsza, szczerze mówiąc. No ale dobra. Wkładamy. I teraz to <laughs> teraz powinno nie zadziałać, ale bym się śmiał. Patrzcie, tu jest regulacja prędkości i nie działa. Nie no dobra, działa. O, powiem wam, że spoko. Okej. Dobra, mamy, mamy obraz. No dobra, ale to nie są jakieś super wolne obroty. Dobra, paznokieć zrobiony. Ale przecież nie do tego będziemy tego używać, prawda? Wow. Dobra. Dajcie mi ramkę. Są najniższe obroty, także kurka wodna, powiem wam, że trochę za szybko chodzi. Ten plastik się bardziej, bardziej się, nie wiem, czy się stapia. To jest naj, to są najniższe obroty, chyba że w drugą stronę bym dał. Tutaj jest przełącznik. Prawo, lewo. To jest... Chyba że po prostu e, znajdę zasilacz, który da mniejszą moc na ten. Teraz rozkręcam. Teraz skręcam. Dosyć przyjemnie leży w dłoni. Jeżeli mielibyśmy coś do e, większego do wyszlifowania.
No szybko idzie. Ale też możecie zaobserwować, że chyba wydaje mi się, że topi. Wydaje mi się, że topi. Gdzie to jest tutaj? Chociaż jak mam jakiś stary model, gdzie jest dużo, dużo nadlewek i tak dalej. Zresztą momencik, zaraz. Dobra, słuchajcie, mam jakiś tutaj stary model. Odpalam maszynkę i teraz będzie... Nie, słuchajcie, no wydaje mi się, że jest to użyteczne, chociaż i tak mi się wydaje, że, że obroty są zbyt, zbyt duże. Więc post-, trzeba by było pokombinować z zasilaniem. To jest dioda. Tu mam jeszcze podręcznik użytkownika, czyli instrukcję obsługi. Oczywiście w języku polskim nie ma, ale tak. Wybierz choose your weapon. <laughs> Nie, no, wybrać, wybrać to, co będziemy tutaj, jakie, jaką końcówkę sobie chcemy. Tutaj mamy pięć woltów, dwa ampery. Kurczę, chyba że mam jakąś starą ładowarkę od jakiegoś starego telefonu, do którego mógłbym to jeszcze podłączyć, bo tutaj może, może tutaj jest prąd zbyt, zbyt duży jeszcze. E, tu mamy kontrolę prędkości e, i tutaj e, przełącznik obrotów. Tak to wygląda. Input, output. Hmm. A jakby to podłączyć? O, dobra. Ja się skusiłem tym, zobaczcie, ja się skusiłem tym, że tutaj było, e, tutaj są obroty podane. Ja się skusiłem tym, że na aukcji chyba było od zera, znaczy nie od zera, tam od jakichś e, małych ilości. No, no dobra, no słuchajcie. E, mogę jeszcze spróbować, tak jak przed chwilą powiedziałem wam, że zasilić to z powerbanku. Czyli mamy taki przenośny zestaw. Dobra. Mam, mam powerbank, tylko taki duży, nie? <laughs> I tutaj mamy tutaj mamy dwa i jeden ampera, tu mamy jeden amper. Więc cyk. Świeci się dioda. Dioda się świeci.
Nadal topi plastik. Chyba że, chyba żebyśmy używali tego z wodą, ale nie, no zobaczcie, topi. Więc e, albo powerbank mam chyba za silny. E, więc jeszcze zostaje ewentualnie, o, ostrość mi zniknęła. E, ostrość mi zniknęła, ale to chyba e, tutaj e, nic z tym nie zrobię, chociaż mógłbym jeszcze spróbować, ale chyba nie mam takiego małego powerbanku tutaj gdzieś przy sobie. Nie. E, więc e, słuchajcie, e, sprawa wygląda tak, że moim zdaniem, jeżeli coś pokombinuję z zasilaniem jeszcze, ewentualnie, to może być użyteczne. Jak za cztery dychy, porządny, porządny, to jest aluminium, raczej to nie jest, to nie jest plastik, więc gdzie ja mam tutaj jakiś porządnie zrobiony, chyba nierozkręcalny, a może rozkręcalny, może wysuwalny, nie. Nie mogę tego rozkręcić w żaden sposób, więc tutaj cokolwiek się stanie, to o, tu mamy, jakby kogoś interesowało tutaj średnica tych końcówek, możemy zaraz zmierzyć. Jakieś dwa z kawałkiem. Dobra. Więc już wiecie, jakie tutaj dostajemy w komplecie. Znaczy to w miarę porządny zestaw, nie kosztujący sto złotych, tylko tak jak powiedziałem Wam, ja za, za niego zapłaciłem cztery dyszki. Przyszedł, czekałem chwilę, zanim on przyjdzie, więc, więc tak, tylko że kurczę, no problem polega na tym, że on jeszcze jest chyba za mocny. Na aukcji, jak z tego się, jeśli się nie mylę, ale teraz sprawdzimy, to okazuje się, że przepłaciłem. <laughs> trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć ten zestawik kosztuje. I teraz zaraz sprawdzimy jeszcze, e, sprawdzę jeszcze, czy e, jakie tutaj on ma obroty.
Dobra, no i tak jak mówiłem, oszustwo trochę widzicie, od zera do dwudziestu tysięcy R P M, a w instrukcji jest podane, w instrukcji jest podane mm, od szesnastu do siedemnastu i pół tysiąca. Więc e, żebyście wy nie musieli, że tak powiem, ryzykować kasą, e, sprawdziłem e, to dla was e, i okazuje się, że plastik jest palony. Ja dałem za to cztery dychy, ale patrzcie na to, tutaj gdzieś, nie, czy tutaj, patrzcie na to, widzicie? dwadzieścia sześć, szesnaście. Zastanawiam się, czy nie oddać tego i nie, nie, nie kupić tego czarnego, nie? No, wykorzystano w czterech procentach, czyli macie cynk, no. Jeżeli byście chcieli, macie kupionego, kupionego Prima. Co polecam, to za dwadzieścia sześć, kończy się za, za dwie godziny, więc dobra, obróbka filmu. <laughs> dwadzieścia sześć szesnaście, dobra oferta. Dobra oferta, za, za, za tą kasę warto brać. Za cztery dychy też mi się wydaje, tylko że kurde, trzeba by pokombinować tutaj jeszcze z zasilaniem. Może znajdę, tak jak powiedziałem, jakąś starą, słabszą, słabszą ładowarkę do telefonu komórkowego z, z, nie wiem, z pięć lat do tyłu, to, to będzie tam tutaj mniej dawało, albo jakiś zasilacz wykombinuję. Zobaczę. Dobra, to by było na tyle. Jeśli film się podobał, to łapka w górę. Jeśli się nie podobał, to łapka w dół. Jeśli kupicie, to też dajcie łapkę w górę. <laughs> I do zobaczenia w następnym odcinku.